Moskwa, Plac Czerwony, Dzień Zwycięstwa, defilada. Na trybunach oficjele i generalicja. Przyszła kolej na sześcioosiową Tatrę, przewożącą rakietę typu Ziemia-Ziemia z głowicą jądrową. Plac Czerwony okej, ale niekoniecznie równy. Coś tam zabujało i jedna po drugiej z obejm przytrzymujących rakietę pękają. I widać, że za chwilę pewnie rakieta spadnie na ziemię. Jeden po drugim z oficjeli uciekają. Tylko stary, obwieszony orderami generał siedzi spokojnie. I rzeczywiście rakieta spadła. Ale nic się nie stało. Więc po kolei wracają na trybunę. No, starik do generała, ty masz jajca. Что? No ty nie ubieżał. No a почему? Это atomówka.